Avengers.
Oh, sorry I'm late.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Marvel's Avengers. Chciałbym kontynuować oczywiście kampanię Stroje Starka, ale żeby to zrobić, to musimy wykonać jakąś z tych misji, które tutaj mamy wyszczególnione, ponieważ potrzebujemy zebrać sobie jakiś tam wzmacniacz energii z pokonanych głównych syntoidów, zebrać dekodery optyczne z pokonanych botów pacyfikacyjnych, no i kilka tych chipów, które jeszcze nam zostały po wczorajszym y, odcinku. Dlatego powinniśmy udać się do jakiegoś questa związanego nie z treningiem, czyli nie będzie to na pewno trening, a musimy wybrać jakiegoś questa z tych, które tutaj mamy. Weźmiemy sobie na przykład tutaj globalne cele misji z Iron Manem, bo w sumie spoko mi się nim grało i weźmiemy sobie, polecimy do tego questika. On się nazywa Globalne cele misji, ponowne zgromadzenie, dokładnie tak. I tu właśnie jak widać do tego musimy to wykonywać sobie, wszystkie te zadanka. Więc zobaczmy sobie. Wejście pajęczycy, nie. O nie. Klasyczna misja. Nie. Gdzie ten quest jest? Areszt do... Nie. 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 O, tutaj jest misja. A nie, to jest misja, że ukończona. Okej, to nie to. Dobra, gdzie jest quest z Iron Manem? Tu jest z Thorem. To nie, bo to są questy, które nam... Wait, gdzie jest quest Iron Mana? Jaki on ma symbol? Czekajcie. Się zgubiłem. Iron Man ma symbol no, głowy, nie? Może być jeszcze taki, Thora. Tu jest tej, pajęczycy, czyli Czarnej Wdowy w sumie. Tu jest... Gdzie jest Iron Man? Halo, gro. Proszę mnie nie trollować, tylko mi pokazać, gdzie jest quest Iron Mana. Bo jak nie, to po prostu wezmę quest od Czarnej Wdowy i na tym się skończy. No i chyba tak zrobimy. Dobra, lecimy ten. Miejmy nadzieję, że uda nam się tam pozbierać te rzeczy, bo to jest nam najbardziej potrzebne.
Dobrze, pani komandor. Czy moi zdrajcy są na miejscu?
Zgodnie z przewidywaniami. Obserwowałam laboratorium A I M, które znaleźliście na pustkowiach w Utah. Dziś rano przeniesiono tam naukowców.
Czemu właśnie poczułem się pominięty?
Spróbuj nadążyć, Tony.
Jasne, ale musisz wtajemniczyć mnie w twój supertajny szpiegowski plan.
Wdowa ma kontakt z grupą naukowców z A I M. Chcą przejść na stronę ruchu oporu.
A więc to operacja ratunkowa. Nieźle.
To mądrzy ludzie. Może nawet mądrzejsi od ciebie. Takie umysły przydadzą się po naszej stronie. Pójdę przodem, ale jeśli dam znać, podeślijcie mi wsparcie.
Brzuchomówczyni znowu uderza, nie? Naprawdę, to, to jak w tej grze nie dopracowali yy, dźwięków. Zgaduję, że nie mogę wybrać sobie innego. A, mogę wybrać ją. No to... Albo w sumie grajmy nią, bo może wtedy dzięki temu yy, znajdziemy te rzeczy. Ale najbardziej mnie wkurza to, że te dźwięki są niedopracowane, nie? Że oni coś czasem mówią, a ustami już ta postać przestaje ruszać chwilę wcześniej, nie? Trochę lipa. Mamy Thora, mamy Hulka, Ironmana, no i Czarną Wdowę.
Jak często się z nimi kontaktowałaś?
Jako tancereczka bardzo często. Kiedy mnie zdemaskowano, straciłam dostęp do firmowego maila.
Zachęcałaś do zdrady pod nosem A I M. Nieźle.
Okej.
Celem jest unieszkodliwienie węzła zasilania A I M w tym rejonie. Gdy zabraknie prądu, naukowcy będą mogli uciec.
Czy ci naukowcy mają coś wspólnego z Dniem A?
Pracowali w laboratorium Tarletona. Dokładnie w tym, które odkryło Terrigen w Zatoce. Podejrzewam, że chcą zdradzić Tarletona, bo czują się winni.
Dobra, jak my mamy tu wejść? Rozumiem, że głównym wejściem chyba.
Trzeba szybko dotrzeć do placówki z węzłem zasilania. Brak prądu opóźni przybycie posiłków, no chyba że już wiedzą o waszym przybyciu.
Kurde, wchodzimy głównym wejściem, nie? Albo i nie. W sumie trochę głównym.
Dobrze, tam jest ośrodek połączeniowy. Żeby dostać się do środka, będziecie potrzebować pomocy Jarvisa.
Pani Romanow, ten ośrodek został zablokowany przez protokoły zabezpieczające. Żeby otworzyć drzwi, będę musiał skorzystać z pani transpondera w pobliżu węzła sieciowego.
Podejść blisko i dać ci zrobić swoje. Rozumiem.
Musi pani trzymać się blisko węzła i odpierać siły A I M. Będą próbowały mnie powstrzymać.
Co za strata!
Pozbierajcie się, damy sobie radę!
Uła. Finisherek. Dobra, bo mi ten procenty spadają.
Nigdy nie wiem, czy zamierzasz działać cicho, czy narobić hałasu.
Czasami sama tego nie wiem.
Dobra, ja tu sobie stoję.
Tylko draśnięcie.
Ja tu sobie stoję na tym obszarze, bo muszę go pilnować.
Prawie udało mi się otworzyć drzwi ośrodka. Proszę trzymać się w pobliżu węzła.
Żaden problem.
Spoko. Nie no, trochę problem jest, ale... O, padłem, lol.
Dziękuję.
Tak mało miałem H P? Nawet nie wiedziałem.
Wróg zneutralizowany. Jestem tutaj w kiepskim stanie.
A to Iron Man. <laughs> Sorry, Iron. Iron Man coś się opierdziela, nie?
Dobra robota.
Dobra, trzy procent.
No dalej, ludzie, jesteśmy Avengers!
Udało się. Drzwi otwarte.
Dobrze, ruszam do środka, żeby zniszczyć węzeł zasilania.
No to go. To nie o to chodzi. Otwieraj windę i lecimy do góry albo w dół w sumie. Tam wszyscy są, wszyscy, no to git. Ciekawe, czy jak on tak rośnie, to też mu...
Doktorze Forson, słyszymy się?
No, nieważne.
Zaraz zacznę dywersję.
Słyszymy cię, wdowo.
Jak wygląda sytuacja?
Jest nerwowo, ale ruszymy, jak tylko odwrócisz uwagę A I M.
Szykujcie się do wciśnięcia gazu. Towarzystwo! Zniszczenie wszystkich czterech turbin zdezaktywuje węzeł zasilania i powinno zwrócić uwagę A I M. Tylko przyślij mi to wsparcie Avengersów, proszę. Hill, jak tylko to zrobię, cała baza rzuci mi się do gardła.
Namierzę samolot. Ty skup się na przeżyciu.
Trącnęłam go!
Dawaj ich.
Jak cię widzą, tak cię piszą. Dobrze, doktorze Forson, proszę się szykować.
Myślę, że powinniśmy ruszać. Ludzie AIM są wszędzie.
No, spokojnie.
Doktorze Forson, proszę niczego nie robić, dopóki całkowicie nie odwrócimy uwagi AIM.
Tylko grzejemy silniki.
Na jednym przypływie mocy rozwaliłem dwa te, nie?
Wróg wyeliminowany!
Pyk. Kurde, też bym mogła na mnie tak posiedzieć. <clears throat> Wiedziałem to głośno?
Dajemy łupnia!
Szkoda, że reaktorowi, nie? Tam turbinie.
Uważajcie na oczy, ludzie!
Czekajcie na mój sygnał, doktorze.
Proszę, pośpiesz się. Jestem pewien, że znajdą nas lada chwila. Nasz wielkolud padł!
Tego podnieś.
Pozamiatane. Mały zastrzyk energii.
Cyk. I rozwalamy dalej turbinkę.
Zasilanie wyłączone. Forson, odczekajcie jeszcze trzydzieści sekund, zanim wystartujecie.
Wynosimy się stąd w diabły. My...
Niech to szlag! Forson, wylecieliście?
Nie odpowiadają. Wejdź na górę.
Wchodzę. Pyk. Jestem ciekaw, ile tych rzeczy zebrałem dzięki tej misji.
Namierzyli nas!
Zaraz ich zestrzelą.
Szlag! Podaj mi ich ostatnie współrzędne, Hill.
Pracuję nad tym. Czekaj.
Dostaliśmy! Spadamy! Przygotować się na lądowanie awaryjne!
Wow!
Quill?
Dwa kilometry. Jednostki A I M zbliżają się do przewidywanego miejsca katastrofy.
W pobliżu znajduje się elitarna jednostka A I M. Pokonajcie ją, a być może zyskacie coś przydatnego.
Właśnie dlatego też tu idę.
Udało się. Żyjemy!
Ukryjcie się, jestem w drodze.
Dajemy łupnia!
To całkiem niezłego. Kurde, wieżyczka z takiej odległości. Serio? Serio? Tak będzie prościej. O, nie wejdę teraz, tak? Dobra. Mam wrażenie, że ta lokacja jest bardzo podobna do lokacji, którą już kiedyś przechodziłem. Nawet bardzo, bardzo.
Jednostki wroga dotarły na miejsce katastrofy.
Przyjęła.
A, jest tu A I M.
Zaraz tam będę. W okręcie desantowym powinna być szafa z bronią. Użyjcie jej!
Dobry pomysł, przynajmniej będą mieli broń.
Kurde, ile tych wieżyczek. Dobrze, że nie tylko ja w nie nawalam.
No dalej, prosto.
AIM już tam jest!
Nie na długo.
Ratuj nas! Proszę!
Co za strata.
Po prostu promienieje z dumy.
On ma fajną moc, żeby też ściągać te drony.
Dobrej nocy.
Niespodzianka!
Coś tam się udało zebrać. Dzięki, Hulk. Pyk, finisher. I cyk. To Iron Man.
Dorwałam jednego. Odwróć wzrok. Spróbuj sobie tego.
Pyk, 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 pyk. Napierdalanka. Dobra, tego trzeba ratować, bo zaraz go zabiją.
To prosto z serca!
Tamtych dwóch jeszcze. A nie, to jeden jest, dobra. Ała. Kobietę kopiesz?
To nie poszło zgodnie z planem.
Normalka. Jarvis, przyszła moja zapłata?
Właśnie przyszedł pokaźny przelew.
Misja ukończona, wejście pajęczycy. Dobra, zobaczmy, ile rzeczy do naszej głównej kampanii udało się uzbierać. Tylko niech się gierka wczyta. Opaska widmo. Okej, dodatkowe wyposażenie, nagroda za misję, spoko.
Robiłaś to dla pieniędzy?
Weź głęboki oddech, Hill. Wyjaśnię, gdy będę mogła.
Lepiej wyjaśnij, gdy tu wrócisz.
W takim
osiemdziesiąt sześć procent, dobra. Zbierz wzmacniacze energii z pokonanych głównych syntoidów. Aha, czyli to mamy zrobione jakby, no to git. O, to jest etap drugi. Nie. Trening Hulka. Trening, trening, potężny Thor. Pomylona tożsamość. To bym zrobił teraz, tak szczerze mówiąc.
razie pozwól, że obadam trasę krajobrazową.
Kontynuuj. Pomylona tożsamość. Ten, ten questik sobie zrobimy teraz. Tylko muszę go oczywiście znaleźć na stole. Yy, areszt dla zbiegów. Nie. Kontrola strefy skład piguł. Nie. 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 To jest to. Dobra. Lecimy. Góry skandynawskie. Teraz Torem będziemy grali. W sumie mnie to trochę nie cieszy, bo nie lubię Torem grać.
Proszę pana, S H I E L D przechwyciło dziwną rozmowę na starej częstotliwości A I M.
<laughs> Widziałem niejedną rzecz, którą śmiertelnicy uznaliby za dziwną.
No i znowu brzuchomówca, nie?
Posłuchajcie sami.
To mój głos!
Gdzie ten jego głos, bo go nie słyszę? Halo?
Cóż to za sztuczka?
Jarvis, co możesz nam powiedzieć?
Tylko że nadawano ze Skandynawii. Nie mam w archiwum wzmianki o żadnych przebudzonych.
Nie możemy tego tak zostawić. Ruszajmy natychmiast.
Dobra, no misja jest Tora, więc będziemy grali oczywiście Torem. Nie będę tutaj kombinował.
Musimy ustalić, kim są ci przebudzeni i do czego służy ten prototyp.
I nie zapominajmy o podszywaniu się pode mnie. W dodatku słabym.
Mnie wydaje się ono bardzo wierne.
Nieprawda.
Czyli nie schlebia ci to? Cóż, moim zdaniem chodzi o coś więcej niż kradzież tożsamości.
Wiadomość nadano z tego lasu. Według archiwum jest tu opuszczona baza A I M.
A budynki stoją dalej.
Protokół A I M działa inaczej. Zwykle dokładnie sprzątają po sobie.
Robi się coraz bardziej tajemniczo.
<laughs> Nie mógł normalnie wylądować, nie?
Zaczynam podejrzewać, że A I M nigdy nie opuściło tego miejsca.
Nie jestem tego taka pewna.
O kurwa. Ku kliknąłem.
To nie wygląda na ich sposób działania. W każdym razie zajrzyjmy tam, skąd nadawali.
A I M przybyło. Ju-
Zniszczyć fałszywego bożka!
Ja śmiesz. Jam jest Thor, jedyny i prawdziwy.
Tym przebudzonym raczej nie da się przemówić do rozsądku, proszę pana.
<laughs> Też tak myślę.
Miejsce nadania wiadomości jest niedaleko.
Kolejny przeciwnik pokonany.
No kurde, Thor ma fajne te.
Spoko, to bolało.
To może cię zaszokować.
O kurwa, ale dupnął. No trochę czasu trwa, aż ten młot doleci. I wróci. Dobra, idźmy w końcu tam, bo tam są jakieś trzy znaki zapytania. W tamtą stronę. Zajmijmy się najpierw tym.
W pobliżu znajduje się elitarna jednostka A I M.
No właśnie.
Pokonajcie ją, a być może zyskacie coś przydatnego.
Moja klęska była nieunikniona. Podjęliście dzisiaj kilka złych decyzji.
Dobra, jak działa moja trójka?
Spójrz, oto chwała Asgardu.
A, tak działa. Dobra, git.
Wzywam błyskawicę.
Przepraszam, on już nie żyje? Szybko poszło taki z niego elitarny zawodnik.
Dobra, do tamtych dwóch się nie dostanę z tej strony.
Tu jest... Nie tak.
Zgadzam się. W powietrzu unosi się smród czarnej magii.
Kurde, ale nie wyzywaj, gościu. Afroamerykańskiej. Jeżeli już. Dobra, no teraz mogę iść w tą stronę, bo tamte dwa znaczniki są jakby za ścianą, więc najprawdopodobniej tędy przejdę do nich.
Zdaje się, że AIM po prostu wszystko zostawił, gdy opuszczał to miejsce. Co to jest?
Wynaturzony pomnik poświęcony mnie i drodze do domu, czymkolwiek ona jest.
Dobra, obadajmy to. Ostrożnie.
Jak ostrożnie, jak już nas AIM atakuje.
Pułapka.
Na to wygląda. Jarvis?
Przeskanuję pomnik i znajdę odpowiedzi.
Na to wygląda, ale coś zostało. Jestem niepokonany!
<laughs> Jak ich wymiotłem daleko. Pyk. Oddaj młot, bo nie twój.
Bywaj.
Jak go pokonać?
Pomnik też jest nadajnikiem.
Dlatego uznaliśmy go za źródło połączenia.
Właśnie, jest podłączony do pobliskiej budowli, która właśnie zaczęła emitować dziwną energię.
W takim razie nasze zadanie jest oczywiste. Hochsztapler i ta maszyna na pewno są w środku.
Sprawdźmy to.
Ta budowla jest zamknięta, ale powinno mi się udać przejąć sterowanie głównego wejścia.
Czy ty też masz wrażenie, że przebudzeni wyglądają znajomo?
Albo należą do AIM, albo są jakimś jego radykalnym odłamem.
Dobra, ale najpierw ten znacznik tutaj.
W okolicy jest skrzynia z wyposażeniem. Dziwne odczyty energii nasilają się. To raczej nic dobrego.
Zrozumiano.
Nic nowego. Okej. Dobra, gdzie jest kolejny znacznik? W tamtą stronę, przy tamtym. A tu jest jeszcze jeden, dobra.
Ten kult może mieć jakiś związek z AIM. Pogrzebię głębiej.
Zatriumfujemy nad nimi.
Twoja klęska była nieunikniona.
Ale Thor jest słaby strasznie, takie mam wrażenie.
Zagrzmią niebiosa!
Hej, skąd się to wzięło?
Oła. Dobra, skrzynka.
No i to by było na tyle, dzieciaki.
W końcu po co tu przyszedłem, nie? Dobra. No i zostało to i tamte dwa. Ale zajmiemy się już nimi w następnym odcinku. Na teraz to tyle. Dziękuję ci serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście, pamiętaj oczywiście, żeby zostawić kciuka, komentarz, suba, jak jesteś nowy, z dzwoneczkiem. I zapraszam na kolejne odcinki. Na teraz to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Let's try this again.